Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w Kościele dzisiaj wspominamy, obchodzimy, można powiedzieć, jeden z najradośniejszych dni. Aczkolwiek ta aura listopadowa, aura jesienna, a jednocześnie taka bliskość ze wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych jakoś w pewnym sensie nie wydobywa treści tego dnia w taki sposób pełny, całkowity. To jednak kiedy ten dzień nie jest tak uroczysty, tak radosny, jak uroczystość wszystkich świętych. Dzisiaj bowiem stajemy wobec przeznaczenia każdego z nas. Mówi się w teologii katolickiej o przeznaczeniu pozytywnym, o predestynacji pozytywnej. W niektórych odłamach kalwinizmu, protestantyzmu mówiło się o predestynacji negatywnej, że Bóg, stwarzając człowieka z góry, określa, czy będzie zbawiony, czy będzie potępiony. Natomiast w teologii katolickiej zawsze był obecny nurt predestynacji pozytywnej. Bóg, który zbawia człowieka, Bóg, który stwarza człowieka, odkupia go przez swojego Syna męką na krzyżu, chce, by każdy był zbawiony, by każdy skorzystał z darów tej męki Chrystusa, tego wykupienia z grzechu i mógł cieszyć się radością życia wiecznego.
Dlatego dzisiaj ten dzień jest radosny, ponieważ dzisiaj odnajdujemy to, co jest istotą, tożsamością, celem naszego życia. I zdajemy sobie sprawę z tego, że ten cel wynika z naszego aktu stworzenia. Skoro pochodzimy od Ojca, skoro pochodzimy od miłości Ojca, z serca Boga, który jest Ojcem, mówiąc ogólnie rodzicem, to nasze miejsce jest przy Ojcu. Nasze miejsce jest przy rodzicu. Skoro od Niego wyszliśmy, to do Niego też zdążamy. A przebywanie z Bogiem jest niczym innym jak świętością. Patrzymy na świat jako ludzie rozumni, obdarzeni przez Boga w akcie stwórczym, szukaniem prawdy, bo do tego służy rozum. Patrzymy na ten świat tak, jak patrzył na niego święty Tomasz z Akwinu, średniowieczny wielki teolog, doktor Kościoła. I patrząc na ten świat, on konstruuje pewne nazwane dowody, chociaż w sensie ścisłym, naukowym nie są to dowody, ale pewne przesłanki, argumenty za istnieniem Boga. Patrząc na ten świat, widzi między innymi takie dwa elementy. Po pierwsze, że ten świat jest celowy, że nic w tym świecie nie dzieje się przez przypadek. Zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo często mówi się, że świat powstał przez przypadek, na skutek wybuchu, jest teoria wybuchu, ale co wybucha, kiedy wybucha, dlaczego akurat teraz wybucha? Tłumaczy się powstanie człowieka, powstanie świata bezmyślnymi siłami ewolucji, jakimiś pewnymi mechanizmami, które gdzieś, można by powiedzieć, na skutek różnych splotów mają rządzić tym światem. Wiara w Boga jest naukowa, mówią, bez sensu. Jest czymś pachnącym średniowieczem, jakoby średniowiecze było ciemne, wbrew faktom, które mówią zupełnie inaczej. Czyli wierzyć w Boga jest bez sensu, jest głupie, naiwne. Ale wierzyć, że świat powstał z przypadku, ze splotu jakichś okoliczności i to jeszcze bezrozumnych, to to okazuje się być naukowe. Święty Tomasz mówi nie. Wszystko w tym życiu, w tym świecie jest celowe. Nic nie jest przez przypadek. Każdy element tego wszechświata służy czemuś innemu. Jest ze względu na coś. I tak jak widzimy w akcie stwórczym piękny poemat stworzenia człowieka, to widzimy, jak Bóg przygotowuje całą ziemię do tego, by człowiek zaistniał na końcu. Bóg zatroszczył się o odpowiednią ilość powietrza, odpowiednią ilość tlenu, odpowiednią ilość wody, odpowiednie warunki, o to, żeby człowiek miał co jeść.
żeby z głodu nie zginął, o odpowiedni klimat, można było powiedzieć. I dopiero wówczas stwarza człowieka. Wszystko jest ze względu na człowieka. Człowiek jest taką koroną stworzenia, kropką nad i. Wszystko zostaje dla niego stworzone ze względu na niego. A człowiek nie jest przedmiotem i nie może być używany ze względu na coś. Wszystko jest ze względu na niego. Zatem pewna celowość. A drugim spojrzeniem świętego Tomasza jest to, że to wszystko, co jest stworzone, i tu teoria ewolucji rzeczywiście by się w to wpisywała, dąży do pewnej doskonałości. Coraz bardziej się przystosować, coraz bardziej być lepszym. I to nie chodzi teraz w kontekście człowieka tylko o pewną biologię, o pewne fizis, bo przecież mamy w nas potrzebę dobra. Chcemy być lepsi. Nie tylko chcemy więcej zarabiać, nie tylko chcemy lepiej mieszkać, wygodniej, nie tylko chcemy mieć lepsze warunki życia, ale jako ludzie widzimy w sobie, że chcemy być lepsi. Że każdego dnia, można było powiedzieć, stawiamy sobie jakieś poprzeczki, pewne wymagania, pewne granice, których przekraczanie powoduje, że stajemy się ludźmi lepszymi niż wczoraj. I święty Tomasz mówi, to też jest naśladowanie Boga. Skoro Bóg jest doskonały, to znaczy, że w sobie ma tą doskonałość i tą doskonałość dzieli ze swoim stworzeniem, jakim jest człowiek. Zatem nic nie jest bez celu. Świętość nie jest bez celu. Doskonalenie się, pragnienie dobra nie jest bez celu. To jest ciągle upodabnianie do Boga. Ostatnio na spotkaniu formacyjnym dla harcerzy było to spotkanie, które miało ustawić nasz program działania. Mówiliśmy właśnie o pewnych celach, o stawianiu sobie pewnych wymagań. Zdarza nam się niekiedy robić coś bez celu. Czasami człowiek potrzebuje wyjść na dwór, pochodzić, przewietrzyć głowę, tak się kręci bez celu. Niektórzy w różnych momentach swojego życia mają to, że siadają za kółkiem i też jeżdżą po mieście bez celu. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, że takie nasze czynności są raczej rzadkie. Zazwyczaj jak coś robimy, to ze względu na coś, po coś. Nie robimy czegoś dla robienia. Musimy widzieć cel. Jak mamy cel, wówczas dobieramy środki, które pozwalają, że ten cel zostaje osiągnięty. 7 lat mija od śmierci męczeńskiej sługi Bożej, bo toczy się proces beatyfikacyjny, 26-letniej dziewczyny Heleny Kmieć.
Misjonarki, wolontariuszki z Boliwii. Na początku 2017 roku wyjechała na wolontariat misyjny do Cochabamby w Boliwii. I tam tworzyła projekt ochronki dla dzieci. To był początek stycznia. 24 stycznia miała być ta ochronka otwarta. Miała przemawiać właśnie na tym otwarciu. Tak bardzo marzyła, by stworzyć właśnie takie miejsce, gdzie te dzieci mogłyby przebywać. Bo rzeczywiście warunki socjalne w Boliwii, wierzcie mi, miałem okazję być kiedyś w Boliwii, daleko odbiegają od standardów, już nie mówię tylko europejskich, można powiedzieć światowych. I 24 stycznia ginie śmiercią męczeńską, zamordowana przez tamtejszych dwóch włamywaczy. Młoda dziewczyna, życie przed nią, można powiedzieć kwiat życia, 26 lat, stewardesa, która wybrała ten zawód ze względu na to, by mieć kontakt z ludźmi, bo lubiła podróżować, była ciekawa świata, stąd pewnie i ten wolontariat misyjny. Ale dlaczego o niej mówię? Dlatego, że kiedy wypełniała ankietę do pracy w liniach lotniczych i kiedy była mowa w tej ankiecie o pewnych planach życiowych, niedługo święta, mam nadzieję, ogłoszona przez Kościół, 26-letnia dziewczyna pisze: plany na najbliższy rok, duszpasterstwo lotnicze, uporządkowanie, nauczyć się hiszpańskiego. Na następne 5 lat rodzina, praca dająca satysfakcję, być bardziej dla innych. Plan długoterminowy, świętość jako cel ostateczny z wykrzyknikiem. I to wszystko w formularzu ankiety do biura lotniczego. Zawstydza mnie taka Helena, bo tak sobie myślę, kiedy w życiu myślałem o tym, że świętość jest moim celem. Kiedy tak naprawdę postawiłem sobie ten cel jako konkret, że naprawdę chcę być święty. To, że zemrę, to prawda, wcześniej czy później, od tego nie ucieknę. Ale czy w moim celu, jako księdza, jest to, że mam być święty? Ileż kazań na temat świętości mówiłem. Ale czy postawiłem sobie tak jak ta młoda dziewczyna, Helena, czy postawiłem sobie taki cel, mam być święty? Dlaczego to jest tak ważne?
Bo ten cel zmienia środki, zmienia sposoby życia. To tak jak wychodzę na jakąś wędrówkę, to najpierw patrzę, co jest celem tej wędrówki. I wówczas dobieram odpowiednie środki, planuję etapy drogi, jeżeli to jest wędrówka parodniowa. Planuję etapy, gdzie odpoczynek, gdzie nocleg. Planuję, co ze sobą mam zabrać, bo chcę osiągnąć cel. Jeżeli celu sobie nie postawię, to wtedy te moje życie staje się taką w pewnym sensie wegetacją, przeżywaniem kolejnego dnia. Aby do przodu. Nie mówię, że nic dobrego nie zrobię. Nie mówię, że nie wzrastam w cnotach, że w moralności nie idę do przodu. Ale czy to jest wszystko podporządkowane temu celowi głównemu? Tak jak usługi Bożej Heleny. I patrzcie, po kolei dwa cele. Najpierw ten na rok, hiszpański, duszpasterstwo służby lotniczej, że tak się wyrażę, personelu lotniczego. Na 5 lat rodzina, jeszcze bardziej bycie dla innych i wreszcie cel ostateczny, świętość. I ta świętość, która przenika wszystkie pośrednie cele. Każdy z nas, z tego, że pochodzi od Pana Boga, stawia sobie cele. Nie chce żyć na darmo. Nie chce żyć na próżno. To, co rzeczywiście dzisiaj przebija wśród ludzi młodych, to niekiedy zwątpienie. To niekiedy właśnie taka bezcelowość, bezjałowość. Dlatego niestety, wśród młodych jest tak bardzo duża autoagresja. Dlatego jest tak wiele prób samobójczych. Dlatego ci ludzie bardzo często nie radzą sobie z życiem psychicznym, bo bardzo często nie mają postawionego celu. Dokąd mają dojść? Co mają osiągnąć? Jakimi krokami mają do tego dojść? Dzisiaj, moi drodzy, stajemy zawstydzeni przez świętych, dla których świętość była celem ostatecznym, a jednocześnie ta świętość rzutowała na pośrednie cele, tak jak jest celem małżeństwo, kapłaństwo, praca, rodzina, znajomi, towarzystwo, hobby, konkretne jakieś inne osiągnięcia. Ale te wszystkie cele pośrednie mają być podporządkowane celowi ostatecznemu, nadrzędnemu. Tak warto dzisiaj, w tym Dniu Wszystkich Świętych, spojrzeć na siebie jako dziecko Pana Boga, dziecko, które nie jest tu przypadkiem i dziecko, które ma wrócić, skąd wyszło? Z serca Boga do serca Boga.
Jeżeli ten cel sobie uświadomimy, to nagle się okaże, że to wszystko, co realizujemy każdego dnia, nawet takie proste, prozaiczne rzeczy, wydające się banalne, jakby nie mające większego znaczenia, nabiorą kolorytu świętości. Zatem tego wam i sobie życzę. Amen.